Dzień dobry. Redukcja, dzień kolejny. No i mamy dzisiaj dzień wysokich węglowodanów, zatem postanowiłem, że nagram Wam caluteńki dzień jedzenia. Mamy tutaj wyjątkowo tosty z samą, e, z samym szpinakiem, bo niestety, e, ale nie miałem mięsa, więc jest tutaj czterdzieści gramów białka z izolatu. Konkretnie z tego Dymatize Dunking Mocha Latte, najlepsze białko, jakie istnieje w ogóle. Także serdecznie polecam spróbować, zwłaszcza że teraz na Gymshopie jest promka, a z moim kodem Olszewski jeszcze taniej, także będę wdzięczny za wsparcie. Dziękuję bardzo. No i co my tutaj mamy? sto dwadzieścia gramów węglowodanów, czterdzieści gramów białka i zero gramów tłuszczy. Dzisiaj tłuszcze będą bardzo, bardzo nisko, zaledwie dziesięć gramów dodanych tłuszczy na cały dzień, ale za to bardzo wysoko węglowodany. Zatrzymaj teraz ten odcinek i napisz, jaki jest Twój strzał, guess odnośnie tego, ile węgli dzisiaj będzie na osiem niespełna tygodni przed zawodami w dzień wysokich węglowodanów. Zwycięzca wygrywa. Co wygrywa? Wygrywa zwycięstwo. Lecimy dalej. Dobra, posiłek przedtreningowy. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt gramów ryżu, sto gramów banana, dwadzieścia gramów masła migdałowego i dwieście gramów piersi z kurczaka. Dzisiaj białko jest odrobinkę niżej, zamiast pięćdziesiąt gramów na posiłek to czterdzieści. No i taka pasta z krukam dostępna migdałowa, dzięki temu można sobie ją polać po prostu po całym posiłku. Taki sobie pomyślałem, że Wam sprzedam game changer, game changer, game changer, tak, game changer, bo no, fajna opcja. No, także tego, tak to wygląda. No i co, lecimy dalej. A, na treningu mam jeszcze czterdzieści gramów dekstrozy, tym razem zamiast dwadzieścia i trzydzieści E A, jak zawsze. Dzień dobry, witam Was w kolejnym voiceoverze na tym kanale i dzisiaj po raz pierwszy chyba od jakiegoś czasu <laughs> nagrywam Wam taki normalny, prawilny dzień jedzenia, czyli wszystkie posiłki jeden po drugim. Myślę, że to jest taki dobry czas, żeby powolutku tego typu filmy nagrywać, mimo tego, że one nie będą się te dni jedzenia jakoś bardzo mocno różnić, zmieniać, to myślę, że to jest fajny, taka fajna po pierwsze odskocznia, a po drugie fajnie jest też mniej więcej udokumentować, żebyście zobaczyli, jak to wygląda pod względem zmian ilości jedzenia na przestrzeni tych ostatnich tygodni zawodów, bo w końcówce to będzie pewnie bardzo mocno fluktuować, czyli będą bardzo duże zmiany między dniami takimi średnimi, niskimi, a dniami wysokimi, ze względu po prostu na potrzebę czasem doładowania tej sylwetki, wypełnienia. Jak się jest już troszeczkę na większym poziomie takiej masy mięśniowej, nie żebym to się jakoś stawiał bardzo mocno ponad niektóre osoby, natomiast no tak to już mniej więcej wygląda, że jak się troszkę więcej masy mięśniowej ma, to bardzo często u wielu osób, ja jestem taką osobą, Potrzebne jest troszeczkę balansowanie na granicy tej, tego wypłaszczenia, czyli doprowadzanie czasem sylwetki do takiego stanu, gdzie naprawdę no widać, że jest po prostu płasko, natomiast nie zostawanie w tym stanie zbyt długo, dlatego że ja już trochę usezonowaną, można powiedzieć, sylwetkę mam. Oczywiście jest sporo nowej masy mięśniowej, przynajmniej taką mam nadzieję i przynajmniej na razie tak to wygląda, że tutaj sporo nowej masy mięśniowej jest. Natomiast ta tkanka mięśniowa, która już jest, to ona już, że tak powiem, swoje lata świetności i widoczności miała. To znaczy, że już sylwetkę kilka, kilkanaście razy miałem dociętą do, no, nie chcę powiedzieć kości, bo to zabrzmi trochę arogancko, ale do stanu takiego naprawdę dobrego i bardzo niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Zatem ja już nie muszę robić jakichś takich rzeczy super, super ekstremalnych. Natomiast teraz na tym poziomie, gdy już kilka, kilkanaście razy ktoś był w tym stanie, że naprawdę tą sylwetkę doprowadził do dość niskiej tkanki tłuszczowej i nie ma takiej starej, można powiedzieć, opornej tkanki tłuszczowej, takiej zbieranej, wiecie, latami, tylko jest to dość świeża tkanka tłuszczowa, taka, która się po prostu akumuluje w trakcie okresu off-seasonu, no to wtedy warto jest właśnie pilnować tego, aby nie tyle gubić tylko i wyłącznie tkankę tłuszczową, ale też nie doprowadzać do momentu, w którym zaczniemy być na tyle wypłaszczeni, że nie da się tego, że tak powiem, odwrócić, bo czasem są takie momenty, że ktoś już jest tak wypłaszczony, że naprawdę potrzebowałby kilka, kilka dobrych dni grubego ładowania, żeby się wypełnić, a coś takiego nie jest absolutnie konieczne. Warto jest doprowadzać się do takiego stanu, gdzie faktycznie jest ten moment, że jesteśmy kilka dni w takim stanie wypłaszczenia, wtedy faktycznie do tej tkanki tłuszczowej mocno się dobieramy, takiej opornej można powiedzieć, a następnie robimy lekkie ładowanie, żeby wypełnić się glikogenem, żeby ponownie mieć siły witalne na ciężkie treningi, żeby ponownie mieć to takie, osiągnąć to takie wypełnienie właśnie tego glikogenu wewnątrzmięśniowego, też wątrobowego, bo to też bardzo mocno wpływa na kwestię sytości. I następnie znowu powolutku sobie schodzić do takiego stanu właśnie lekkiego wypłaszczenia. Więc wydaje mi się, że to będzie dość ciekawy proces do udokumentowania, na pewno ciekawszy niż w okresie masowym, gdzie tak naprawdę nie dzieje się nic prócz zwiększania bezproduktywnego, <laughs> można powiedzieć, tego jedzenia, no bo jedynym celem zwiększenia jedzenia w okresie masowym jest po prostu utrzymanie stałego poziomu dodatniego bilansu kalorycznego. Natomiast w okresie przygotowań do zawodów zwłaszcza, no to jedzenie jest specyficznym narzędziem i, i warto jest je dobrze wykorzystywać. I tutaj właśnie rola trenera jest bardzo, bardzo istotna i nieodzowna, ze względu na to, że my bardzo często jesteśmy względem siebie nieobiektywni. Są osoby, które chcą ładować za wszelką cenę, ponieważ boją się strasznie być wypłaszczeni i w drugą stronę są osoby, które boją się załadować i z, z tym wypłaszczeniem się zaganiają zbyt daleko.
I to jeszcze raz powtórzę, są osoby, które wypłaszczyć się bardzo, bardzo mocno muszą, bo na przykład po raz pierwszy docinają, ale u osób, które nie robią tego po raz pierwszy, trzeba naprawdę na granicy krawędzi balansować i to jest ta właśnie sztuka dobrego prowadzenia zawodnika, w której Luki akurat jest mistrzem, więc ja tutaj się nie muszę obawiać. Stąd też właśnie spokojną głowę mam cały czas i to jest właśnie bardzo fajne, że wstaję rano w sobotę, robię Lukiemu raport i nie przejmuję się niczym. Cokolwiek mi Luki napisze, nie zaczynam tego analizować, czy jest to mądre, niemądre, czy ma to sens, czy nie ma sensu, tylko po prostu robię, co, co dostaję w zaleceniach i mam w zasadzie pewność, że jest to najlepsze możliwe rozwiązanie na ten moment, a czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, to tak naprawdę tego nie wie nikt. Sam tego tak naprawdę do końca nie wiem, dlatego że nigdy w życiu nie miałem tyle masy mięśniowej, co mam teraz. Jest to zupełnie nowy poziom też dla mnie, a co dopiero dla, dla trenera, który jest tak naprawdę po raz pierwszy obecny przy takim prepie ze mną, więc to też jest kwestia tego, żeby zawodnika się nauczyć. Więc cieszę się, że robię, robimy te, te zawody jeszcze wcześniejsze, dlatego że będziemy mogli sobie przetestować właśnie cały ten proces, cały proces odwadniania, pikowania, więc tutaj jakby będzie to fajnie, żeby to przetestować, bo jak wiecie, chyba piątego maja jest tylko i wyłącznie Regionals, więc to jest taka kwalifikacja do tego, żeby móc startować nie tylko w Polsce, ale również za granicą przez cały rok. W Federacji N P C coś takiego obowiązuje, że takie regionalne zawody należy zrobić, żeby móc w ogóle startować dalej w jakichkolwiek innych zawodach. A następnie będę już próbował bawić się w sięgnięcie po tą kartę Pro. Czy ona będzie mi dana? Nie wiem. Nie chcę mówić, że jest to dla mnie mało istotne, bo to nieprawda. Chciałbym tą kartę kiedyś zdobyć. Natomiast nie jest to mój absolutnie priorytet i tutaj jestem z Wami całkowicie szczery. Ja od zawsze mówiłem, że dla mnie priorytetem jest posiadanie sylwetki zawodnika Pro i wydaje mi się, że to jest, to są wyżyny moich ambicji, bo to są wyżyny moich możliwości tak naprawdę. Wydaje mi się, że nawet jeżeli ugram kiedykolwiek kartę, to w czołówce <laughs> Olimpii nigdy stać nie będę, więc jakby tutaj mam cele realne, natomiast wierzę też mocno w siebie, wierzę w to, że jestem w stanie przygotować najlepszą sylwetkę, jaką jestem w stanie, że jestem w stanie zaprezentować się na scenie bardzo dobrze, pracuję w tym kierunku i to jest dla mnie ważne. To jest dla mnie ważne, żeby się jako zawodnik po prostu spełniać i żeby wnieść na scenę zdecydowanie lepszy pakiet, większy pakiet, dojrzalszy pakiet, bardziej pewny siebie pakiet niż zrobiłem to półtora roku temu. I to jest taka idea, która mi przyświeca przy każdym prepie, niezależnie od tego, jaki będzie wynik, czy będę pierwszy, piąty, szósty, dwudziesty trzeci. Ja muszę być zadowolony sam z sobą, co jest ciężkie do uzyskania, bo tak naprawdę najczęściej jest tak, że to tylko my nie jesteśmy zadowoleni, mimo tego, że wszyscy wokół nam mówią, że jest dobrze, no to my tego nie zazwyczaj, zazwyczaj nie widzimy.
Ale no tak to wygląda. To jest też taki sport, można powiedzieć, bardzo egocentryczny, więc ciężko jest sobie czasem zracjonalizować pewne, pewne kwestie. Nawet to fajnie widać po kwestii robienia progresu, nie? Jak zaczynałem, ważyłem pięćdziesiąt osiem kilo, teraz ważę w okresie off-seasonu sto dwadzieścia trzy kilo. Te pięćdziesiąt osiem kilo też ważyłem oczywiście w takim, może być, off-seasonie, więc no jest to ogromny przeskok, nie? A ja tego nie widzę. Ja mam wrażenie, jakbym wyglądał cały czas tak samo, jak zaczynałem, co jest zabawne trochę, jak się tak o tym pomyśli. Jak się czasem zestawi te zdjęcia, to aż po prostu człowiek nie, nie jest w stanie sam dowierzyć. No ale tak to wygląda, nie? I to jest chyba też właśnie najfajniejsze w tym wszystkim. Także tak to wygląda. Ja jestem nastawiony, jak sami wiecie, na zapierdalanie, bo zapierdalać trzeba i to jest dla mnie cel najwyższy. Fajnie jest, bo już czuję to takie wkręcenie przedstartowe, wiecie o co chodzi. Jest taka już trochę powoli zawodnicza bania się wkręca, także już za niedługo możecie się tutaj szykować. Będzie pewnie bardzo dużo pseudomotywacyjnego pierdolenia i mentalnego wylewania swoich żali, <laughs> dlatego że to tak zazwyczaj jest przed startem, że się odpala taki mental trochę crazy, nie? Ale, ale to jest chyba też fajne w tym wszystkim, bo jak sobie człowiek pomyśli o tym, to, to jest to jakieś takie, takie zwierzęce, yy, instynktowne, o może nie zwierzęce, bo zwierzęce trochę dziwnie brzmi, ale takie instynktowne, yy, przetrwaniowe, yy, pierwotne, jakieś takie ludzkie odruchy się włączają w człowieku, jak wie, że za niedługo będzie jakby walczył o to, żeby się dobrze zaprezentować i w pewien sposób, żeby udowodnić, że jest lepszy od innych, nie? Więc fajne to jest. No tyle w zasadzie ode mnie. Mam nadzieję, że te, tego typu voiceovery są dla Was ciekawsze niż opisywanie tego, co się dzieje na załączonym obrazku, zwłaszcza że teraz w większości, nie będę ukrywał, ja Wam nagrywam albo serie rozgrzewkowe, albo serie takie nie główne, można powiedzieć, czyli serie takie najcięższe staram się już w tym momencie nagrywać, znaczy nie nagrywać, robić na wyłączonym aparacie, żeby się po prostu zbyt mocno nie rozpraszać, bo nie ukrywam, że już powolutku no jakby staram się wszystko dopinać tak, żeby, żeby najważniejsze kwestie były dla mnie najważniejsze, czyli takie rzeczy jak trening, takie rzeczy jak pozowanie, takie rzeczy jak cardio. I to nagrywanie jest gdzieś tam w tle, żeby pokazać Wam, jak to wszystko wygląda, co robię, natomiast żeby też nie było czegoś takiego, że gdzieś tam przez to, że ustawiam kamerę czy coś takiego, to ten trening gdzieś tam cierpi. Także mam nadzieję, że to zrozumiecie. Oczywiście postaram się raz na czas dograć Wam jakąś dobrą, ciężką serię, bo oczywiście są serie też upadkowe. To nie jest tak, że ja teraz udaję, że ja tak normalnie nie ćwiczę, czy coś takiego.
Po prostu widzicie, nie? Kiedy robię serię do upadku, kiedy nie robię serii do upadku, także możecie tutaj, myślę, że całkiem śmiało się rozeznać, w którym momencie nagrywam tą serię najcięższą, a w którym momencie nagrywam tą serię po prostu taką przygotowywawczą. Nie wiem, czy takie słowo jak przygotowywawcza jest, ale wiecie, o co chodzi. Więc myślę, że jest to, będzie to w miarę czytelne. Ja tutaj nie będę zgrywał jakiegoś nie wiadomo jak ciężko pracującego typa, bo ciężko to pracują wszyscy zawodnicy i, i tak to powinno być. To nie powinno być coś, czym się człowiek powinien chwalić, tylko to powinno być coś, co jest na tyle naturalne, że, że no to trochę tak jakby, jakby ktoś przyszedł do, do, do pracy i po zakończonym dniu pracy poszedł do szefa i się chwalił, że dzisiaj pracował, nie? No jakby to nie powinno podlegać żadnym wątpliwościom, także myślę, że tutaj nie ma co strugać jakiegoś, nie wiem, super najciężej pracującego zawodnika, tylko po prostu robię swoje. Wtedy, kiedy mam siłę, nagrywam ciężką serię, wtedy, kiedy nie mam, to jej nie nagrywam i, i tyle. Tak, tak tylko sprosto, sprostowywuję, żeby nie było. No i co? Tyle. Widzimy się w kolejnym posiłku, posiłku potreningowym, który okazał się zresztą jednym chyba z najlepszych rzeczy, jakie jadłem w ostatnim chyba roku. Nie wiem dlaczego, ale to połączenie potreningowe z dokładnie tymi produktami, które użyłem, to było coś niesamowitego. Mimo tego, że byłem pojedzony, to psychicznie to było tak pyszne, że miałem ochotę jeść więcej, więc jeżeli będę miał jeszcze kiedyś dany taki dzień wysoki, wysoki, to na pewno powtórzę ten posiłek, bo był zajebisty.
Dobra, witam Was po treningu. I mamy tutaj sto osiemdziesiąt gramów węglowodanów i pięćdziesiąt, czterdzieści, przepraszam, gramów białka w formie izolatu. Na dole jest izolat białka, a u góry jest dwieście dwadzieścia pięć gramów płatków śniadaniowych Frosty Flakes pomieszane z takimi czekoladowymi, niskotłuszczowymi płatkami. Tak jest zrobione, żeby była po prostu mniejsza objętość, żeby nie napychać kichy dzisiaj, bo nie ma takiej potrzeby. No i przy okazji coś odmiennego po treningu zjeść, bo dzisiaj będzie raczej mało ciekawie. Także tego jem i się słyszymy w kolejnym posiłku. Dobra, no to posiłek kolejny to jest sto dwadzieścia pięć gramów ryżu, dwadzieścia gramów węglowodanów z ananasa, czyli sto pięćdziesiąt gramów ananasa z puchy i dwieście gramów piersi z kurczaka. Takich posiłków mam dwa, kolejny jest dokładnie identyczny. No i to w zasadzie tyle. Nie ma jakichś super rarytasów, ale yy, być nie musi, no. Eight weeks out, cóż to dużo mówić. Więc kolejnego posiłku nie nagrywam, bo jest dokładnie taki sam, a widzimy się w kolacji. Dobrze. Czas tostera niestety, ale dobiegł końca prawdopodobnie. Jak widzicie, ledwo żyję. Mam tu tosty, które nie wiem, czy dam radę wyjąć.
Tosty dokładnie takie samo jak śniadanie, tylko jest dodany plaster sera podzielony na pół do obu tostów i sto gramów płatków ryżowych, czyli łącznie jest tutaj sto dwadzieścia gramów węglowodanów, czterdzieści gramów białka i zero gramów tłuszczy. Dziękuję bardzo. To by było tyle na dzisiaj. Jak ktoś zgadł, to gratuluję. Węglowodanów w podsumowaniu było bodajże osiemset czterdzieści. Do tego było dwieście czterdzieści gramów białka i dziesięć gramów tłuszczy na cały dzień. Dzięki bardzo. Widzimy się jutro.